Pod filmem o sokolikach ktoś napisał, że herbata Lipton ma drobinki jakiegoś metalu w torebkach i żebym zobaczyła, co to jest. No to przeszukałam kilkadziesiąt torebek magnesem neodymowym i nie znalazłam żadnych opiłków, ale znalazłam kamyczki. Takie ładne i bursztynowe, trochę jak małe landrynki. Było ich całkiem sporo i były w każdej torebce. Więc napisałam do Unilevera zapytanie i po 7 tygodniach dostałam odpowiedź. Okazuje się, że na podstawie licznych testów jakościowych przeprowadzonych w Polsce i po wsłuchaniu się w opinię konsumentów, tę kompozycję herbat skomponowano specjalnie z myślą o polskim konsumencie, a inspiracją był przyjemnie świeży i delikatnie kwiatowy aromat unoszący się na herbacianych plantacjach w Kenii. I że w porównaniu do herbat Lipton Yellow Label w innych krajach jest to herbata o mocniejszym i bardziej wyraźnym profilu, a te bursztynowe landrynki to aromat naturalny wymieniony na opakowaniu jako jeden ze składników. Spróbowałam i potwierdzam, to aromat. Wiedzieliście o tym?